Cześć, tu Emil Dąbrowski w nowym odcinku Wiadomości Szczecin. Co ciekawego dzieje się w mieście? Sprawdźmy. Na początek wielkie brawa dla pomysłów, które zyskały największe poparcie w SBO. Już wiemy, które projekty zgłoszone do szczecińskiego budżetu obywatelskiego będą realizowane. W tych ogólnomiejskich zwyciężyła instalacja artystyczna przedstawiająca Floriana Krygiera. Stanie przed nowym stadionem piłkarskim. Wybraliście też 28 projektów lokalnych. Zakres jest bardzo szeroki, a pomysły zróżnicowane. Od modernizacji budynku Ochotniczej Straży Pożarnej w Śmierdnicy przez spójne trasy rowerowe w Śródmieściu i plac zabaw na osiedlu Arkońskim, po parking na Pomorzanach i portowy fotopunkt na północy miasta. Zobaczcie wszystkie wybrane pomysły na stronie Wiadomości Szczecin EU. Będziemy mieli nowe linie autobusowe. Od 1 lutego kursować zaczynają 89, 92 i 99. Punktem wspólnym jest pętla na Kołłątaja, a stamtąd nowe linie będą kursować do Świergotki, Podburza oraz Zajezdni Golęcin. Na stronie Wiadomości Szczecin EU zobaczycie dokładne trasy nowych linii oraz częstotliwość, z jaką autobusy będą jeździły. Od 1 lutego obowiązują też zmiany na wielu liniach, m.in. na Prawobrzeżu. Jednym z udogodnień jest wydłużenie części kursów linii 56, tak aby mogła obsługiwać strefę ekonomiczną w Trzebuszu. To będzie wielka inwestycja w ekologię. Na rozbudowę infrastruktury wodociągowej i kanalizacyjnej ZWIK planuje wydać ponad ćwierć miliarda złotych. Realizacja zadań ma zapewnić nieprzerwaną dostawę czystej i bezpiecznej wody do picia oraz odbiór i oczyszczanie ścieków. Wśród inwestycji jest m.in. dokończenie modernizacji naszej największej magistrali wodociągowej, tzw. Miedwianki i samego zakładu produkcji wody Miedwie. Kolejne zadania dotyczą kanalizacji sanitarnej i oczyszczalni ścieków. Najważniejsze z nich to dokończenie modernizacji oczyszczalni ścieków Zdroje, inwestycje poprawiające efektywność działania oczyszczalni Pomorzany oraz renowacja szczecińskich sieci kanalizacyjnych. W planie przewidziane są również kolejne inwestycje w odnawialne źródła energii, czyli budowa nowych farm fotowoltaicznych, które zapewnią tańszą energię dla funkcjonowania obiektów ZWIK-u. Czytajcie więcej na stronie internetowej Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Na tym skrzyżowaniu będzie bezpieczniej. Ruszają prace u zbiegu ulic Mickiewicza, Brzozowskiego i Łukasińskiego. Po przebudowie część jezdni będzie wyniesiona, co wymusi u kierowców zmniejszenie prędkości. Będą też słupki uniemożliwiające parkowanie tuż przed przejściami dla pieszych oraz nowe chodniki. Prace powinny zakończyć się w marcu. Są wyremontowane i wyposażone w meble kuchenne oraz sprzęt AGD. Tak wyglądają mieszkania przy ulicy Krasińskiego i Łuczniczej, do których wprowadziły się dwie rodziny, które skorzystały z miejskiego programu Dom Dużej Rodziny. Dołączyły w ten sposób do kilku innych, które dzięki programowi mają komfortowe warunki. Program jest skierowany do rodzin z co najmniej czwórką dzieci, a wszystkie szczegóły są opisane na stronie stbs.pl.
Tym razem mam dla Was zaproszenie na seans, oczywiście online. Klub Delta poleca czwartki z dobrym filmem w styczniu i lutym. To dobry polski dokument. Oprócz tego, że filmy można bezpłatnie obejrzeć w internecie, to klub oferuje też profesjonalne wprowadzenie przygotowane przez krytyka filmowego Krzysztofa Spura. Polecam stronę klubdelta.pl. Tam znajdziecie nie tylko link do seansów, ale też harmonogram. Polecam też stronę Wiadomości Szczecin EU, aplikację na smartfony, ekrany w mieście oraz profil na Facebooku. My widzimy się w kolejnym odcinku. Premiera, rzecz jasna, we wtorek. Cześć!